Generacja Z. Zabierz im Wi-Fi, a zaczną drżeć, jakbyś odciął im tlen. To nie ludzie, to cyfrowe truchła na dopaminowym haju. Ich świat kończy się tam, gdzie kończy się zasięg. Nie znają głodu, nie znają bólu, oni nawet nie znają siebie samych. I mają czelność mówić o depresji, gdy TikTok nie ładuje się w cztery sekundy. Babcia szła piętnaście kilometrów w śniegu po chleb, a dziś wnuczek nie wstanie z łóżka, bo pierdolona bateria w iPhone'ie ma kurwa dwanaście procent. Dziadek walczył o życie, wnuczek walczy o zasięgi. To nie jest przyszłość, to jest kurwa błąd w systemie. System zrobił z nich bezbronne cyfrowe marionetki. Wyłącz prąd, a zgasną razem z ekranem, jak elektroniczne pajacyki, którym ktoś kurwa wyjął baterię. A teraz takie pytanie. To z tego mamy budować jutro? Na fundamentach z TikToka i dopaminy? Nie kurwa. Dopóki oddycham, będę walił prawdą jak młotem. I jeśli ty też czujesz, że coś tu nie gra, to właśnie teraz jest moment, żeby zacząć w końcu coś zmieniać. Team Przebudzeni. Resetujemy Matrix.